Witam, pokażę, jak przygotować zalewajkę. Do przygotowania będziemy potrzebowali pięćset mililitrów żurku, dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietany, ja mam osiemnaście procent, dwieście pięćdziesiąt gramów kiełbasy, dwieście gramów boczku, jedną cebulę, dwa grzybki suszone, cztery pięć ząbki czosnku, koperek zielony do posypania ugotowanej zupy, dwa litry wody, sześćset gramów obranych ziemniaków, sól, pieprz do smaku, cztery listki laurowe, siedem ziarenek ziela angielskiego, majeranek. Boczek dzielę sobie na dwie części, połowę boczku kroję i dodaję do garnka drobną kostkę. I dodaję do garnka z wodą. Kiełbasę też kroję w drobną kostkę i dodaję do garnka. Dodaję jeszcze grzyby, ziele angielskie i listek laurowy. Stawiam garnek na gazie i od momentu zagotowania gotuję przez dziesięć minut. W tym czasie, gdy wywar się gotuje, ziemniaki pokroję w drobną kostkę. Pozostały boczek kroję w drobną kostkę i podsmażę go na patelni razem z cebulką. Cebulę kroję w drobną kostkę.
Do podsmażonego boczku dodaję cebulę i nadal będę całość podsmażała, aż cebula ładnie się zeszkli. Wywar gotował się dziesięć minut, teraz dodaję ziemniaki i nadal będę gotowała do miękkości ziemniaków.
Do miski wlewam żurek, dodaję śmietanę oraz przyciśnięty przez praskę czosnek. Wszystko dokładnie mieszam i dodaję do zupy, gdy ziemniaki mam miękkie. Teraz dodaję podsmażony boczek z cebulą. Doprawiam solą i pieprzem i gotuję jeszcze około trzech minut. Po zakręceniu gazu posypię majerankiem. Koperek drobno siekam. Zupa jest już gotowa. Na talerzu przed podaniem posypuję koperkiem. Życzę smacznego.